Dwa tygodnie. Tyle minęło czasu od ataku na jedną z większych farm na terenie Sandy Shores. Pracownicy na niej produkują ogromne ilości zioła, które za niedługo zamienią się w pieniądze. Młody stał się doświadczonym graczem i zarządza ogromną ilością dealerów, którzy sprzedają towar na terenie Blaine Country. A ja opracowałem plan idealny, który pozwoli mi z mocnym stylem dostać się do miasta Los Santos i obalić w niej tutejszą mafię. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku G T A pięć Mafia. No i co, minęły dwa tygodnie, jak słyszeliście. No i co, trochę się pozmieniało. Farmę, którą atakowaliśmy w poprzednim odcinku, udało się przejąć. Pracownicy dzisiaj mają dzień wolny. Zapakowali furgonetkę pełną towaru. No jest z nami młody. Zapomniałem, jak ma na imię, ale to jest dla nas młody, jest naszą prawą ręką, zarządza dużą ilością dealerów, stał się w miarę doświadczonym graczem, naszym zaufanym człowiekiem. Więc no. Dobra, młody, yy, słuchaj, wejdź na radio pięć i słuchaj, weźmiesz to moje auto i pojedziesz za mną. Ja jadę furgonetką i muszę ugadać deala z jednym moim znajomym. I potem jeszcze pojedziemy się spotkać z Anakinem i będziemy powoli się dostawać do miasta. Będzie trzeba jeszcze jedynie co załatwić dużą ilość ładunków wybuchowych i wchodzimy do miasta z wielkim hukiem.
Daję.
Dobra, wsiadaj do mojego auta, ja pojadę furgonetką. Jesteś na radio?
Jestem, jestem.
Dobra. Jest to mój stary znajomy, który nam dostarcza około trzysta tysięcy kasy za towar, a także coś specjalnego dla mnie. Czym zaprezentuje się nowemu Los Santos. Dobra widzowie, no i co? Mamy furgonetkę wypchaną ogromną ilością towaru, bo farma, którą przejęliśmy, okazała się być strzałem w dziesiątkę i naprawdę produkuje ogromne ilości towaru. Trochę się pozmieniało, minęły dwa tygodnie. Anakin ugadał nas właśnie z, jak w poprzednim odcinku go prosiłem, czyli dwa tygodnie temu, z naszym znajomym Vasquezem chyba, dobrze się nie mylę. Więc jedziemy właśnie na spotkanie z nim, dostarczyć mu dużą ilość towaru, którą zapłaci nam gotówką oraz po przyjacielsku pewien dodatek dla nas, o który też mogliście słyszeć, co to będzie w poprzednim odcinku. Pewnie w tym odcinku, albo jak nie w następnym, bo w tym odcinku wchodzimy do miasta. Jak słyszeliście w stawce, nasz Pablo opracował plan z wielkim łukiem, by się dostać do miasta i zacząć walczyć o swoje tam. Bo na terenie Sandy i Blaine Country to nie jest żadne wyzwanie mieć swoje mini imperium. W mieście są główne szychy, kasa, sukces. No potem zobaczymy, co dalej, więc Mówię. Macie już trochę uchylonego rębka tajemnicy, że potrzebne nam są wybunki, ład-, wybunki, ładunki wybuchowe, Boże. Żeby się dostać do miasta, a my dojeżdżamy na miejsce. O Jezus, widzowie. Magia five M. Nie pierdolnie ten most? O, witam.
Witam.
Laskę.
No cześć, cześć.
Cześć. Słuchaj, mam dla ciebie tu tę ilość marihuany, którą chciałeś. Dwa tygodnie dużej pracy moich pracowników, więc tutaj twoi ludzie mogą zacząć wykupywać. No i dobra.
Kurwa, panowie. Ty. Bierz tę furgonetkę, tam z furgonetki na łódź.
Jakoś sobie to zapakuję, nie wiem, czy coś całą furgonetkę, czy co.
Dobra, jacyś...
Ale dobra. Yy,
Całą furgonetkę, dobra, no.
yy, masz dla mnie tę walizkę?
Co to dzisiaj dresik siedzi, siedzi. Ładnie siedzi, co nie?
Tak, pięknie, pięknie.
Dresik.
Świetnie, świetnie ci pasuje do fryzury.
Powiem, dobra, no, ile tam było?
trzysta tysięcy i specjalna przesyłka.
Na pewno?
No ja no nie, Manaki nie dogadywał, sobie słyszałem trzysta tysięcy.
Dobra, czekaj, wyjmę to tutaj schowałem.
Dogadani już?
No.
Da, dogadani.
Tu walizeczka, o którą chodziło.
O, dobra, dzięki.
I trzysta tysięcy.
Odbieramy to, co nasze. Dobra, no to furgonetka wasza. Możecie się upewnić, zobaczyć, czy to wszystko jest i... Do następnego, do dalszych dealów, nie?
No, niech będzie.
Pablo.
No.
Weź to zapakuj do siebie i jedziemy.
Dobra. A do, cie do ciebie wsiadać? Oj, sorry.
Ta, ta, ta.
Zapakujemy walizę. Dobra, młody, jedź za nami. I... Vasquez se poradzi. Młody, jedź za nami, dobra?
Dobra.
Oh.
Mam wrażenie, że mnie trochę nie poznałeś.
No właśnie tak w pierwszej chwili mówię... No. Warkoczyki sobie jebłoś widzę.
No stary. Ale siedzą.
No.
A ten młody to jedzie za nami, czy...
Jedzie. No to stare auto nie jest zbyt dobre. Będę musiał coś nowego zainwestować. Ale to po planie.
Trochę się nie widzieliśmy w sumie.
No, właśnie. Końcowo już skończyłeś, nie? Z tym Familis. Chcesz się na nich ładnie zemścić?
No, no, no. No w sensie wiesz, no. Mogę, ale...
Bo obecnie szukam takiego gangu, który ma fajne, blisko złożone z siebie osiedle.
No to Familis raczej nie jest taką organizacją, bo ich osiedle jest rozłożone dość... A gdzie ja jadę? Kurwa, do miasta jedziemy.
No właśnie, mieliśmy w mieście znaleźć kryjówkę.
Dokładnie tak.
Chyba Wagosi, jak dobrze pamiętam, mają duże blokowisko w jednym miejscu.
Mhm, tylko że Wagosi nie istnieją.
Nie odbudowali się nic? Coś potem takie.
W sensie pewnie jakbyś tam podjechał, to dalej tam sobie stoją, ale jako taka typowa, taki typowy gang, to, to nie.
Na Ballasi?
Ballasi. No są cały czas, nie?
No to padnę na Ballas.
Polują na ciebie.
Na mnie? Za co? A, furgonetka.
No właśnie.
Zapomniałem. No, przydały się te S M G. W sumie dalej się przydają.
Trochę ich te bronie kosztowały jednak, nie?
No, no w sumie. Potrzebuję, będę potrzebował ładunki wybuchowe, ale to już mogę normalnie zapłacić właśnie sam wypłatę. Dostałem także w końcu maskę za maskę. Moją.
Tą z Europy?
Tak, tą maskę z Europy. Zawita w końcu w tym pięknym mieście.
A skąd ją miałeś w ogóle?
Vasquez właśnie w tej walizce mi ją dostarczył, to widziałeś.
W sensie skąd ją wytrzasnąć w ogóle w Europie?
Pewien taki były projektant, a także wojskowy mi ją zaprojektował. Który był tam w jakiejś jednostce specjalnej. I w zasadzie głównie on mi ją załatwił. Więc...
Jak twój przydupas yy, dupnie mi w auto, to przysięgam, że nie ma głowy.
Naprawdę spokojnie.
Ładny klimat ma to autko.
No.
I co to to?
To, to.
O młody. Od razu wam obydwom zdradzę plan zaraz. Hmm.
Ty jesteś poszukiwany przez policję, czy nie?
Przez policję?
Wes.
Nie. Nie powinienem być przynajmniej.
No dobra. Jak coś, to jakąś nową tożsamość mogę ogarnąć. W sensie taką, wiesz, żeby policji pokazać.
No to chyba, chyba nie.
Ale to swoje kosztuje.
Hmm. To mi się zdaje, że to komisariat jest.
No jest.
I ty mi tutaj miejscowe załatwiłeś.
Najciemniej pod latarnią, pamiętaj.
Może w sumie racja. Dobra panowie, jak słyszeliście od ostatniego czasu, jak ładnie planowałem. Planuję właśnie wejść do miasta. Po to też jest ta kryjówka. Eee, Anakin, ogarniesz mi jakichś ludzi, którzy mi sprzedadzą dużą ilość ładunków wybuchowych?
Czekaj. Czekaj, bo mam jakieś spocenie z...
To Boże. Ten to ja zawsze.
Nową grę wytrzasnąłem jakiś. Port Day.
Kurde. Od cholery z tych familii...
No i mnie zabił, w dupie z tym. Dobra, co chciałeś?
Ach. Eee, dużą ilość ładunków wybuchowych. Masz kogoś, kto by mi to sprzedał?
Nawet ja ci to mogę sprzedać.
No i dobra. Potrzebuję tak, że pierdolnęła całe osiedle Ballas. Albo przynajmniej połowa.
Ile to chcesz? dwadzieścia?
No zależy jakiej to jest moc ładunki.
No moc ma taką, że ostatnio ci bludsi, nie?
Czy kto to?
Ko- no taki gang. W sensie trochę już upadli, ale generalnie żyją jeszcze.
Oni są Central oni są?
Co?
Oni są, cent oni są Central są? Tego, tej głównej strefy gangów?
Nie, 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 nie. Oni są gdzieś tam dalej.
No to się nie dziwię, że ich nie słyszałem o nich. No.
Yy, I kupili ode mnie, tam jeden od nich, tam ten Chris cały, yy, nie znasz pewnie, kupił ode mnie yy, chyba tam dwadzieścia tych ładunków wybuchowych i samymi tymi dwudziestoma ładunkami wybuchowymi rozwalili cały budynek, wielki budynek Cripsów.
Dwudziesta masz.
W sensie, nie wiem, czy użyli dwadzieścia, raczej nie.
Sobie potrzebuję...
Z dziesięć ich użyli.
Dobra, załatw mi jakieś trzydzieści, trzydzieści pięć. By połowa tej całej patelni Ballas pierdolnęła. Młody. Jednocześnie jeszcze przed tym. Anakin, ugadasz mi spotkanie? Wiem, że ty już tam w gangach nie funkcjonujesz, ale masz jakiś kontakt z tymi O G? Nie wiem, Ballas? Czy ktoś ważny, byś mógł mu przekazać, że ktoś ważny będzie chciał się z nim na dniach spotkać? Bo plan będzie prosty. Spotkam się z nim. Zażądam od niego trzydzieści procent ich jakby zarobków, żeby szło do mnie. Wiadomo, no nie będzie chciał się zgodzić, no bo jakiś gościu, którego pierwszy raz widzi na oczy, będzie chciał od niego kasę. I to dość porządną. Więc bankowo się nie zgodzi. Wtedy młody wcześniej, albo kogoś wyznaczy do tego, podłoży te ładunki wybuchowe na tym ich osiedlu. O, te całe trzydzieści pięć, by ich jak najbardziej tam pierdolnęło. Wtedy jak się nie zgodzi, pierdolnie to. On się, myślę, powinien skapnąć, co pierdolnie. Ja mu jeszcze to przekażę.
A gdzie chcesz się z nim spotkać?
Najwyżej... No raczej nie tutaj. Jakieś ładne biurko może. Biuro. Nie wiem jeszcze, gdzieś się wybierze. W jakimś ładnym miejscu. Ewentualnie może i tutaj, ale tak mało elegancko. No i pod przymusem, bo pod przymusem się zgodzi.
No dobra.
Jeszcze się użyje siły broni w tym samym momencie na nim. I będzie kaska. A raczej chyba nikt normalny nie wysadza połowy osiedla gangu. Na co dzień.
No. Nie jesteś normalny.
No to prawda.
Pod uwagę policja, nie?
Co?
Pod uwagę policję weź.
No co, no będzie jako... atak terrorystyczny jakiś, kurna. Oni to wezmą, że jakiś familię ich zaatakowało. No chyba O G Ballas nie pójdzie na policję, panie policjancie, jakiś zamaskowany typ z białą czaszką e, wysadził mi całe osiedle gangu.
Co no, po ballasach to bym się nawet takiego czegoś spodziewał.
No ale oni będą obstrani. N- nikt się nie spodziewa, że komuś osiedle może wy- wybuchnąć w tak łatwy sposób. Więc taki jest plan.
No dobra. To na kiedy chcesz to spotkanie z nim?
A na kiedy będziesz mi w stanie ładunki ogarnąć?
Możemy nawet teraz jechać.
Dobra, ile to będzie kosztowało? Czy trzydzieści pięć bombek?
No, trochę się wykosztujesz, kolego.
No.
A jak myślisz?
<laughs> Ja nie wiem, ile to chodzą ładunki wybuchowe.
Jedna bomba, jeden kafel.
Haha, dobra. O, to na spokojnie. E, młody. Ty będziesz chciał to podłożyć, czy kogoś wyznaczysz, bo to jednocześnie jest centrum gangu, więc... Ryzyko, więc chyba lepiej, żebyś kogoś wyznaczył. Ty będziesz wtedy przy mnie lepiej.
Nie wiem, czy ktoś się zgodzi, żeby takie coś zrobić.
Ludzie z... Weź jednych ludzi lepszych Sandy, zaoferuj im oczywiście jakiś tam.
Mogę ci jednego ogarnąć zaufanego.
Ważne, żeby się nie wystraszył w ostatnim momencie. No to nie, to wy tam dogadajcie między sobą.
No to... Hmm. Mamy chyba wszystko dogadane.
Mhm.
Dobra, to załatwmy jak najszybciej te bomby. Ty wyznacz tam ludzi. Zaoferuj im. Ludzie z Sandy się rzucą stary na kasę, więc... Nie ma się.
Nie, mam jednego człowieka takiego.
Noż, no dobra.
Człowieka, mojego człowieka. Mojego człowieka.
A młody, jak ci ogólnie sprzedaż idzie na tym, na Bay Country? Trochę tych dealerów już jest.
Lepiej idzie.
Szeryfi się nie interesują zbytnio?
Nie, nie.
No i świetnie. No to panowie, wiemy co robić.
Aha.
Dobra widzowie, no co, plany jak słyszeliście. A wykonanie jego zobaczycie w kolejnym odcinku.
Młody.
Do zobaczenia i
No co tam?
Ja ci powiem tak, ja ci
cześć.